Jezus Chrystus jest Bogiem, przeciwnikiem rozwodów. A oto kolejna rzecz, którą uczyniliście. Okrywacie ołtarz Pana łzami, płaczem i wołaniem, tak że już nie patrzę na ofiarę, ani już nie przyjmuję chętnie ofiary z waszej ręki. Wy jednak mówicie, dlaczego? Dlatego, że Pan jest świadkiem między tobą a żoną twojej młodości, którą zdradziłeś. Ona przecież jest twoją towarzyszką i żoną twojego przymierza. Czy nie uczynił jednej, choć mu jeszcze zostało ducha, a czemu jedną? Aby szukał potomstwa Bożego. Tak więc strzeżcie swego ducha i niech nikt nie postępuje zdradliwie z żoną swojej młodości. Mówi bowiem Pan, Bóg Izraela, że nienawidzi oddalania, gdyż ten, kto to robi, okrywa swoim płaszczem okrucieństwo, mówi Pan zastępów. Tak więc strzeżcie swego ducha i nie postępujcie zdradliwie. Powiedziano też, kto oddala swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. Lecz ja wam mówię, kto oddala swoją żonę, poza przypadkiem nierządu, prowadzi ją do cudzołóstwa, a kto żeni się z oddaloną, cudzołoży. Wtedy przyszli do niego faryzeusze, wystawiając go na próbę i pytając, czy wolno człowiekowi oddalić swoją żonę z jakiegokolwiek powodu? A on im odpowiedział, nie czytaliście, że ten, który stworzył ich na początku, uczynił ich mężczyzną i kobietą? I powiedział, dlatego opuści mężczyzna ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Co więc Bóg złączył, człowiek niech nie rozłącza. Zapytali go, dlaczego więc Mojżesz nakazał dać list rozwodowy i oddalić ją? Odpowiedział im, z powodu zatwardziałości waszego serca Mojżesz pozwolił wam oddalić wasze żony, ale od początku tak nie było. Lecz ja wam mówię, kto oddala swoją żonę z wyjątkiem przypadku nierządu i żeni się z inną, cudzołoży, a kto żeni się z oddaloną, cudzołoży. Tym zaś, którzy trwają w związku małżeńskim, nakazuje nie ja, lecz Pan. Żona niech nie odchodzi od męża, lecz jeśli odeszłaby, niech pozostanie bez męża, albo niech się z mężem pojedna. Mąż również niech nie oddala żony. Jesteś związany żoną, nie szukaj rozłączenia. Jesteś rozwiązany od żony, nie szukaj żony. Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.